Drodzy bracia i siostry, w tym Wielkim Poście jesteśmy wezwani do tych trzech uczynków sprawiedliwości, czy też, jak je nazywa polski tłumacz, do trzech uczynków pobożnych. Jałmużny, modlitwy i postu. I dziś, jak widzimy, Słowo Boże mówi nam o modlitwie, o tym, jaka ma być nasza modlitwa, ale zaczyna od tego, jaka ma nie być. Mówi Pan Jezus, modląc się, nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomówstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich. Jest rzeczą ważną, abyśmy zrozumieli, skąd rodzi się to pogańskie wielomówstwo, ta pogańska gadatliwość na modlitwie. Ona rodzi się z nieznajomości Boga. Poganin to ten, który nie zna istoty Boga. Istota Boga została zakłamana przez szatana. W grzechu pierworodnym szatan przekonał człowieka i człowiek w to uwierzył, że Bóg nie jest miłością, że Boga trzeba przekonywać, żeby nam był życzliwy, żeby nam pomagał. Poganin myśli, że to on lepiej wie, co dla niego jest dobre w życiu i jaka droga prowadzi do szczęścia. Tak myśli cały świat. I to się nam wciska także, być może i takie postawy są w naszych sercach, że my wiemy, co nas uczyni szczęśliwymi. Tymczasem zły duch bardzo pracuje nad tym, aby człowieka prowadzić fałszywymi drogami, aby wskazać mu fałszywe drogi do szczęścia, fałszywe tak zwane ideały szczęścia, których nie ma, bo ideałów nie ma. I poganin tak myślący stara się, jeśli wierzy, jeśli jest wierzący, bo do pogaństwa należy również wiara, wiara, że Bóg istnieje, czy że istnieją bogowie, stara się tych bogów, czy tego Boga na różne sposoby przekonać, by mu był życzliwy, by mu pozwolił dotrzeć do szczęścia, do osiągnięcia tego, co sobie wymarzył, co sobie zaplanował. Stąd ta gadatliwość, stąd to wielomówstwo.
Ale Pan Jezus przestrzega nas przed taką postawą. Mówi: Ojciec wasz niebieski zna was, zna wasze potrzeby. Wie, czego tak w istocie, tak naprawdę pragniecie, zanim Go o to poprosicie. Dlatego jak ma wyglądać modlitwa chrześcijańska? Ma to być przede wszystkim modlitwa Słowem Bożym, tym, co Pan Bóg nam daje, abyśmy w to Słowo Boże się zanurzyli, aby, że tak powiem, ono nas otuliło. Dlatego Kościół przez całe wieki, od samego początku modli się Słowem Bożym, modli się psalmami, bo też co daje nam Słowo Boże? Ono jedyne, jak to widzimy w Ewangelii, którą usłyszeliśmy w niedzielę, ono jedynie pokonuje szatana. Ono nas egzorcyzmuje, ono nas oczyszcza od tego fałszu, który próbuje wciskać nam i to codziennie zły duch na różne sposoby, także poprzez ten świat. I dlatego jest ważne, abyśmy weszli w tę prawdę Słowa Bożego i nim się modlili, bo to Słowo ma potężną moc, jak słyszeliśmy w dzisiejszym pierwszym czytaniu. Podobnie jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi, nie użyźnią jej i nie zapewnią urodzaju, tak iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego, tak słowo, mówi Bóg, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocnie, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa. I ten werset przed Ewangelią, który mówi: nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. To fragment Księgi Powtórzonego Prawa, który cytuje Pan Jezus, walcząc z szatanem, mówiąc nam zarazem, co jest naszym fundamentem. Właśnie Słowo Boga. To Słowo owszem wypowiedziane, zapisane, ale przede wszystkim On sam, Chrystus Jezus, który jest tym Bożym Słowem. I On sam, jako Słowo Boga, daje nam tę najpiękniejszą modlitwę, którą właśnie dziś słyszymy. Tę modlitwę chrześcijanina, która wyraża duszę Jezusa Chrystusa i zarazem naszą duszę. To najgłębsze pragnienie, które Pan Bóg w nas złożył.
i które Pan odsłania przed nami. To jest Jego, ale i nasza modlitwa. Nie przypadkiem nazywamy ją modlitwą pańską, modlitwą Pana. I ta modlitwa rozpoczyna się od słowa najważniejszego, za które Jezus Chrystus oddał swoje życie. Ojcze, Ojcze, Abba, tatusiu. To znaczy od słowa, które zawiera pełne zaufanie, niezależnie od tego, co w życiu się dzieje. Pan Jezus używał tego słowa w najważniejszych, można by powiedzieć, najtrudniejszych momentach swojego życia. Także w Ogrójcu, także na krzyżu, kiedy mówił: Ojcze, w Twoje ręce oddaję ducha mego. Ojcze. I to Ojcze nasz, to znaczy, że jesteśmy braćmi i siostrami, że nikt z nas nie modli się sam. Zawsze modlimy się jako członkowie jednego ciała, jako członkowie Kościoła, członkowie ciała Chrystusa. I potem przychodzą te prośby od najważniejszej, wszystkie są ważne, ale można by powiedzieć, że one są uszeregowane od tej najważniejszej. Niech się święci Twoje imię. Znaczy, niech świat widzi to, kim jesteś, jaka jest Twoja istota, bo imię w Biblii oznacza istotę osoby. Niech świat Ciebie pozna, niech się święci Twoje imię, niech ono w tym świecie, ale przede wszystkim w naszym życiu będzie na pierwszym miejscu. Niech Ty jako miłość, abyś Ty jako miłość był w naszym życiu. Niech przyjdzie Twoje królestwo. To znaczy, niech się ono objawi. Niech to królestwo zapanuje na całym świecie, Twoje królestwo miłości. Pan Jezus powie: starajcie się najpierw, starajcie się przede wszystkim o Królestwo Boże, a wszystko inne będzie wam dodane. I niech Twoja wola spełnia się na ziemi, tak jak w niebie. Bo to jest, bracia i siostry, najważniejsze. Wola Pana Boga. To jest najważniejsze w naszym życiu. To nie jest to, jak świat myśli, jak być może i my sami myślimy, zgodnie z różnymi powiedzeniami, jakie znamy, a niech się pełni wola boska jako ostateczność, kiedy już nasza wola nie jest w stanie się pełnić. Tak jakby to było to, co zostaje na koniec, co jest już tym ciężarem. Nawet w niektórych modlitwach takie słowa się pojawiają. Nie w Słowie Bożym, ale w takich ludzkich modlitwach. Czy jak to mówił jeden z naszych literatów, Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgodzić trzeba. Nie, nie, wola Boża nie jest przymusem, jest miłością, jest drogą miłości, którą Pan Bóg rozsnuwa przed nami, aby nas doprowadzić do szczęścia. I potem przychodzą te dziecięce prośby. One są od początku dziecięcymi prośbami dziecka Bożego, ale potem przychodzą te prośby o te potrzeby nasze, aby Pan dał nam chleba powszedniego na dziś, na dziś, nie na jutro, mówią ojcowie Kościoła, bo Pan powiedział, nie martwcie się o jutro. Daj nam chleba na dziś. Ufamy Tobie i przebacz nam nasze winy. Okaż nam swoje miłosierdzie, tak jak my przebaczamy naszym winowajcom, tak jak nasze serce jest otwarte na innych, bo Pan Bóg jest miłosierdziem, jest miłością, nie męczy się miłosierdziem, jak powtarza papież Franciszek, ale jeśli nasze serce jest zamknięte na braci, to jest zamknięte i na Boże miłosierdzie dla nas. Dlatego to wezwanie, abyśmy otwierali nasze serca dla tych, którzy nam zawinili. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie. Nie wódź nas na pokuszenie, jak mówimy w tej starej formie naszej tradycyjnej. To znaczy, daj nam siłę, wspomóż nas, bo jesteśmy słabi, bo jesteśmy w gruncie rzeczy bezradni wobec złego ducha, bo jest mocniejszy od nas, jest inteligentniejszy od nas. Dlatego daj nam siłę, daj nam Twoją moc, daj nam łaskę, abyśmy umieli obronić się przed pokusą i zachowaj nas od złego. Zachowaj nas od jakiego złego? Zachowaj nas od czego? Od tego, co najważniejsze, od czego ta modlitwa się zaczyna. Abyśmy nie przestali nazywać Cię, traktować Cię, doświadczać Cię w naszym życiu jako Ojca. Bracia i siostry, ten okres Wielkiego Postu jest okresem intensywniejszej modlitwy, ale intensywniejszej właśnie w tym sensie, w sensie ufności, nie w sensie wielości słów i nabożeństw, choć one wszystkie są ważne, ale przede wszystkim tej intensywności, tego żaru naszego serca i tego zawierzenia Panu. O to chodzi przede wszystkim. Oby tak wyglądała, tak się doskonaliła i wzrastała nasza modlitwa w ufności, w zawierzeniu i w tym otwarciu, aby Pan Bóg nas przez nasze życie prowadził. Amen.